Żłobek działał już od niemal roku, ale w ograniczonym zakresie. Do tej pory chodziło tam 20 dzieci do lat 3. Teraz w Tulisiu jest również druga, 15-osobowa grupa.
Dla dzieci jest to po prostu, daje to możliwość po prostu jakby rozwoju, socjalizacji z pozostałymi dziećmi, tak, rozwijanie się. Córka tutaj aż lgnie od rana, ubiera się i tylko do dzieci by chciała przyjść. No nie da się po prostu, jakby to powiedzieć, ubrać kapci, bo już biegnie do dzieci.
Być może wpływ na to ma wyposażenie i infrastruktura placówki. Dla dzieci przygotowano nowoczesny sprzęt, dużo zajęć oraz przestronne sale. Najmłodszymi pociechami zajmuje się 7 opiekunek.
W naszym żłobku korzystamy z wielu nowoczesnych technologii. Mamy magiczny dywan, mamy różne wyposażenie do terapii światłem, także prowadzimy nowoczesne zajęcia z naszymi dziećmi. Mamy dwie przestronne sale.
Jastrowie praktycznie nie musiało wykładać pieniędzy na powstanie żłobka. Miasto otrzymało niemal 2,5 miliona złotych dofinansowania, 1,5 ze środków unijnych, a 900 tysięcy rządowych. Urząd Marszałkowski w Poznaniu dołożył kolejne 1,5 na bieżącą działalność żłobka. Dzięki temu rodzice za miesięczny pobyt dziecka płacą jedynie 114 zł.